I zbieramy się do wyjazdu.
Tak.
Hej. Jesteśmy teraz w Piwnicznej, tak?
Tak.
Piwniczna. Zaraz będzie przejście graniczne ze Słowacją.
Słowacy.
I potem przez Słowację jedziemy na Węgry i z Węgier będziemy jechać do Rumunii. Jedziemy w trzy motocykle. Zajcow, Rosołek i model. Miasteczko bardzo ładne. Tu spróbujemy wymienić pieniądze, jeżeli będą mieli rumuńskie. Lecimy. No i tak. Jesteśmy w Rumunii. Pierwszy nasz postój na nocleg. Zmierzchało się, także żeśmy zjechali tutaj takimi polnymi drogami z ulicy tam gdzieś na horyzoncie, której w ogóle nie widać. Dziury doliny. I gdyby spadł deszcz, to już tutaj zostajemy do wiosny przyszłego roku. <laughs> Bo już się stąd nie wyjedzie. Bo się zrobi taka glina jak byk. Od Myszkowa trzysta osiemdziesiąt osiem, tak? trzysta osiemdziesiąt osiem mil żeśmy dzisiaj zrobili.
A nie spaliśmy dość długo i non stop tylko le leciały sobie meteoryty.
No, cały czas, całą noc.
Komary nas gryzły, ale to szczegół.
Ale to wieczorem tylko.
Trochę tylko. I nie gotuje się jeszcze ta woda, jeszcze nie. Ja chcę cukier od razu.
Wyspałeś się?
Powiem ci szczerze, nie mogłem, bo żeś tak chrapał, że się nie dało.
No. Ciekawe.
<laughs> I dobrze, że z namiotem poszedłem tam dalej. Ale powiem ci, mówiłeś mu jak chrapie?
Nie słyszałem go. Znaczy słyszałem go trochę, a potem nie słyszałem, znaczy, że też musiałem spać.
Też chrapałeś. <laughs>
Dokładnie.
No i zupka, i herbatka, i kawka, i w drogę.
Zaczynam od kawy.
Słoneczko wstało, panowie. Ostatnie zgrywanie plików i jedziemy dalej. W stronę Transylwanii się przesuwamy. Cały czas sukcesywnie.
To znaczy my jedziemy do twojego wujka.
<laughs> No.
Ty nie ma mi się tam...
No, o mój się nie opieraj za bardzo.
No to przytrzymaj go, no bo nie go nogi.
Stanąłeś trochę z dupy, chciałem powiedzieć.
No dobrze, w ostatniej chwili.
No i w takich sceneriach się jechało tu. W sumie czterdzieści dwa kilometry. I to jest taka normalna droga, żadna tam znana. Dokąd to jedziemy? Do A, co z czym to się...
Areszt czy?
A jakieś tam na A coś tam. Czekamy na Zajcowa.
No nawet widać w sumie.
Ale na koszyk ustaw.
Pod wrażeniem, panowie.
Ale on filmuje teraz, także to wiesz.
<laughs>
Panowie pod wrażeniem.
No także ta droga, możesz polecić, że jest...
Coś niesamowitego.
Czyli to jest droga z D do?
Już ci mówiłem przed chwilą, zaraz powtórzę jeszcze raz.
Warto, naprawdę warto nią jechać.
Tak. Zaraz ją tutaj sfilmujemy na mapie.
To jest z droga z Simleu Silvanej do Alset.
Tak. No widzisz. To jest ta droga.
Droga jeden H.
Polecamy. czterdzieści dwa kilometry zakrętów.
czterdzieści. I pięknej, gładziutkiej drogi, jak widać.
Asfalcik. Przejeżdżamy przez miejscowość jakąś bliżej nieokreśloną, gdzie są piękne domy cygańskie.
Już są czasowo.
Olbrzymie. Zajcow tam dalej tak samo są takie domy. Wzdłuż ulicy. Jak to mówią, życie spłata miłe niespodzianki i w drodze poznaliśmy Wiechu i, to, i Ani.
Nie, filmuję.
Ania, koleżanka. No tu jest Zajcow, ja jestem model.
Ona i ma spaloną nogę.
<laughs> Rosołek jest nasz. Znowu będzie jadł dobre rzeczy.
O, dwa kanapki sobie tak kupił.
Coś tam ma dobrego.
Dot, dotknij, dotknij.
I piweczko ma.
Dla nas, ale dotknij, zobacz.
O.
A słuchaj, to są, to są kanapki takie?
Nie.
On ma zimne piwo. Ja mam nadzieję, że w tym A coś tam będzie sklep normalny.
Bo ja
Tak myślisz? Jedziemy.
I do przodu, nie?
W stronę Fagaras jedziemy. Jeziora szuka. dwanaście kilometrów ma być z tego miejsca jezioro po lewej stronie. E, żarówka mi siadła z przodu, świeci mi tylko postojowe i długie. Nie mam światła, także zero jazdy nocą na razie. I w życiu nie wymieniałem tutaj żarówki. Ciekawe, jak to się robi. I zajcow znaleźliśmy miejsce. Wiechu pomógł, bo byśmy błądzili tam gdzieś, kurwa, po jakichś tych betonach.
Ja już na końcu jak zajcow stanął, mówię, nie, on znowu coś kombinuje.
No.
To nie, góry nie zakładam.
I mamy namiociki, motorki i wodę. Będziemy się tu kąpać. Tam wódeczka się grzeje i rosołek. Pierwszy odważny, to do wody wchodzi. I woda. Piękna. I tu się moczy jakieś piwo się moczy. Moczy się piwo.
Ai, sus în vârful muntelui, îi casa ciobanului, la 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 la. Ai, cu iarbă verde podită și cetina acoperită, la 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 la.
To yy, kurde, zawsze zapominam nazwy tej trasy. Transfagorska, Transfagorska, czy to jakoś tak. No, będziemy jechać tam dwa tysiące kilometrów nad ziemią. Będziemy na wysokości jechać Tatr naszych polskich.
Tak, tak, że blisko, nie? Tylko a to szybko.
Tymi oto motorami.
Dokładnie Tak jak ja zrobię.
Ci oto ludzie. Będziemy jechać.
Góry piękne. Tu jesteśmy przed wyciągiem kolejkowym. Tam jest kolejka, można sobie kupić bilet i wjechać. Ale my sobie wjedziemy na motorach.
Ja bym może pazurami.
Linę, stanowisko u góry założyć i na dół.
Ten kamień jest pęknięty, on zaraz padnie.
I na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. I to jest bardzo nisko.
Tam fajnie ten szczyt wygląda też, nie? Nie uciekł! Ten weź, z drugiej strony, te, te są ładne.
Pięknie.
Te są ładne. A nie tam.
Zrobiłam.
A tutaj też?
Pięknie.
No dobra.
Miodzio! To jest ta trasa. Część tej trasy. A tam do góry się potem jedzie. Jeszcze za chwilę będziemy tam jechać. O, wysoko, wysoko, jeszcze dużo przed nami. Jeszcze. Ale też już dużo, dużo za nami. Tam jeszcze poniżej. A tam będziemy jechać.
Ai, sus în vârful muntelui, îi casa ciobanului, la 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 la. Ai, cu iarbă verde podită și cetina acoperită, la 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 la. Acolo pas oile, la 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 la, prin poieni cu florile, la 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 la. Ai, când se lasă zorile, bacea mulge oile, la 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 la. Ai, când răsare soarele, smântânește laptele, la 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 la. Și fierbeul da din caș, la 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 la, dă gură la ciobănaș, la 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 la.
I to jest właśnie altana, w której można siedzieć. Takie jest podwóreczko. Tam są nasze maszyny. A tam śpimy. Na dole śpimy. Tutaj jest grill, drzewo, ogródek i sad. Bardzo ładnie. Elegancko po prostu. A tam jest, są góry. Oczywiście. <laughs> I tam rzeka płynie niedaleko. I pójdziemy sobie tam.
Tak było, kurwa, przez całą noc. Nikt z nas się nie wyspał.
W przerwie jesteśmy drogi na trasę Translapia, tak? Transalpina, Transalpina, Transalpina. I mamy muzykę rumuńską. Heja! Ponieważ jest tam wesele. Tam jest wesele. A to są góry. Wysokie i piękne.
Trochę popadało.
Teraz tańcuj, tańcuj.
Jest okazja, ta, na to, żeby wyczyścić sprzęt.
Ej, ej, ej. Jaka ładna muzyczka.
Panie grają. <laughs> Przed nami dopiero większa część gór przejechania.
Tak. Transalpina przed nami. Wysoko w górach. Zresztą cały czas jedziemy pod górę, nie? Nie da się robić zdjęć jadąc, ale po drodze mieliśmy, nie? I tamę, i z góry by trzeba było się co trochę zatrzymywać, żeby <laughs> by człowiek to musiał z tydzień na tej trasie być w ogóle. Niestety, będzie kilka zdjęć i trochę filmów. To musi nam wystarczyć na zimowe wieczory. Nie?
Ha.
Ale fajnie.
No to na pewno. To nie po deszczu.
Ty!
Ale tak już nie wybrało.
Może zrobimy przerwę na kąpiel w drodze?
Eee, proszę cię.
Eee, przesadzam.
Czemu? Transalpina! Początek Transalpiny. Teraz nocleg, a jutro pojedziemy na Transalpinę, tam właśnie. I tam u góry gdzieś ma być stacja benzynowa daleko, z pięćdziesiąt kilometrów. Ale to już jutro.
Zajebiście.
I leje.
Chciałem powiedzieć, że tak. Nie mam żadnej suchej, y, suchego ubrania, wszystko przemokło.
U mnie to samo.
E, teraz tak, druga sytuacja. Śpiwór mokrutki. Ostatnie rzeczy suche, które mam na sobie, to są te.
Czyli nie przetrzymał namiot.
Czy mi namiot przetrzymał, tylko że po prostu to tak ciekło z góry, że no za dużo ulewa, za silna burza była.
No właśnie.
Ai, sus în vârful muntelui, îi casa ciobanului, la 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 la. Ai, cu iarbă verde podită și cetina acoperită, la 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 la.